You're wrong, Steph.
Mylisz się. Rich mnie nie skreślił.
Rich hasn't
He's gone.
Wyszedł.
He was just angry.
Był rozgniewany.
And I don't blame him.
Nie mam mu tego za złe.
Sleeping with Deacon was the worst thing I've ever done.
Zrobiłam coś strasznego, ale za to zapłaciłam.
But I've paid for it.
Do you think he's going to forgive you?
Myślisz, że Rich ci wybaczy?
Bridget did.
Bridget wybaczyła.
Well, yeah.
Jesteś jej matką.
You're her mother. She's tested you, whether she likes it or not.
Ona jest z tobą związana, ale on musi myśleć o własnych dzieciach.
He has his children.
And I would never do anything to hurt those children.
Nigdy bym ich nie skrzywdziła. Na pewno kiedyś powiedziałaś to samo o Bridget.
I'm sure you once said the same thing. I mean, you had to have known what would happen if he found out.
Wiedziałaś, że Rich cię odtrąci, jeśli dowie się prawdy.
You knew that he would reject you. That's the real reason that you wanted to keep this to yourself.
Dlatego ją przed nim ukrywałaś.
I'm sure if I just had a chance to explain to Rich, he would understand.
Gdybym mogła mu to wyjaśnić, zrozumiałby. Co chcesz mu wyjaśnić?
Explain what? Explain how you betrayed your own daughter.
Jak zdradziłaś własną córkę?
That has nothing to do with my feelings for Rich.
To nie ma nic wspólnego z tym, co czuję do Ridge'a.
I'm sure in your mind it doesn't, but he's had a glimpse now.
On wreszcie dostrzegł prawdę.
He's had a chance to see beneath this beautiful facade.
Zobaczył, co się kryje pod twoją urodą.
And what he's seen is a woman who's capable of unspeakable things.
Kobieta, która jest zdolna do strasznych rzeczy.
A mother.
Matka bez odrobiny uczciwości.
A mother without an ounce of a woman with no self-respect.
Bez szacunku dla samej siebie.
And all I can do is thank God.
Dziękuję Bogu,
Thank you, God, that he got to see it before it was too late.
że Rich przejrzał na oczy, zanim było za późno.